Yamaha XJ6 z roku 2012. Bardzo fajny stan. Miałem przyjemność już troszkę porozkręcać przy ustawianiu zaworów, w różnych takich rzeczach. I cóż będzie dzisiaj przechodziła? No może taką tajemnicę małą zdradzę. Tutaj takie różne ciekawostki wystają z wydechu. <clears throat> Przechodziła tuning ekstremalny i nie sprawdził się. Może odpalę, jak chodzi. Tak średnio bym powiedział. Co będzie zakładane? A to sobie właściciel sprawił coś takiego. Dominator. Może jakoś tam mega najwyższa jakość to nie jest, ale dziura jest na wylot. Co trzeba zrobić? Odkręcić kolektory wydechowe, wszystkie cztery. Tutaj są widoczne w środku. Nie wiem, czy to kamerka złapie. Chyba złapie. Odpiąć sondę. Tu mamy wpiętą, wtyczka idzie gdzieś w stronę akumulatora. Odkręcić, przymierzyć. Dolot mam też do niego. Także trzeba będzie odkręcić, przymierzyć, dospawać. I jeszcze jedna niejasność, jak to będzie robione. Bo być może tak, jak sobie to zamarzył producent, a być może będzie schowany i wystawała tylko końcówka spod wahacza. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sobie jeszcze przyjedzie właściciel obejrzeć i zdecydować. Biorę się do pracy, następna będzie akcja, jak już będę mierzył, przymierzał, jak to będzie wyglądać. Tak wygląda Yamaha po założeniu wydechu. Właściciel zdecydował, że chce go mieć pod spodem, czyli skrócenie rury dolotowej, dospawanie, pomalowanie, żeby miało to jakiś wygląd. Pracuje to mega głośno, bez dB-killera, tak jak teraz. No jest strzał. Zaraz odpalę.
No jak słychać, w dłuższą trasę będzie to na pewno męczące. Przejechałem się przedtem kilka kilometrów w kasku. Dość mocno dzwoni. Takie życzenie klienta. Chciał, miało być głośno. Jest głośno. Wydech Dominator GP1 bodajże. Coś jak starsze Yamaha M1, M, nie R. To jest istotne. W MotoGP jeżdżą M. <clears throat> Miały właśnie taki krótki komin po prawej stronie. Coś to jest jakby na wzór tego rocznika. To chyba 2006 był. Jakoś tak. No nic, sprzęt gotowy, łańcuch nasmarowany, tak jak zawsze. Konserwacja napędu, smarowanie, czyszczenie, sprawdzenie naciągu, nic tam nie trzeba było poprawiać. Maszynka gotowa.